Otwiera go pierwszy z Polaków z grupy krajowej, Andrzej Stękała.
Wczoraj przyjechał tutaj na takie nieoficjalne treningi Andrzej Stękała. 5 skoków aż oddał. Szuka dobrej formy. 92,5 kilometra na progu. Skok wylądowany gdzieś za 120 metrem. Bardzo duża bonifikata punktowa, no bo wieje w plecy na całej długości ze skoku Wielkiej Krokwi. 24,6 punktu. Tyle będzie miał dodane. Odległość 119 metrów. No zobaczymy. Moim zdaniem to jest skok dający realne nadzieje na to, by wywalczyć awans do niedzielnego konkursu.
No i tego oczywiście życzymy w komplecie całej ósemce biało-czerwonych. Z numerem drugim już czekają na dole kibice, powiewają biało-czerwone flagi. Klemens Murańka, Zakopiańczyk, reprezentujący klub Towarzystwo Sportowe Wisła z Zakopanego. Dzisiaj w obu seriach treningowych 37 wynik. No zobaczmy na ten skok najważniejszy, kwalifikacyjny. Dobra prędkość na progu Klimka. No i niezła odległość, wylądowany, tak się wydaje, gdzieś minimalnie za punktem K. Przypomnijmy, punkt K na Wielkiej Krokwi jest na 125 metrze. To jedna z największych dużych skoczni na świecie. Rozmiar tego obiektu Hill Size 140, no a rekord należący już od pewnego czasu, od 4 lat do Japończyka Yuki Sato to 147 metrów. 124 to wynik Klemensa. Przy wietrze z tyłu około metra na sekundę, 16 punktów dodanych. No i to powoduje, że chociaż skoczył 5 metrów dalej, tylko o 1/10 wyprzedza Andrzeja Stękałę.
8 polskich skoczków w kwalifikacjach. Mamy w tej chwili prawo do wystawiania 5 zawodników, 4 z grupy krajowej. Zatem mogło być tu 9 Polaków, no ale trenerzy zdecydowali się nie wykorzystywać całego limitu. Maciej Kot w powietrzu i też gdzieś blisko zielonej linii. No będzie 3 Polaków z podobną, zbliżoną notą. 16 zawodników odpadnie na etapie kwalifikacji, ale przyjechało tutaj kilku słabszych zawodników. No wydaje się, że możemy realnie liczyć na komplet Polaków w konkursie. 122 metry Macieja Kota. Noty sędziowskie 17,5, 17. To są zbliżone do tych, które dostawali Murańka i Stękała. I Maciej Kot z bonifikatą 20,2 punktu obejmuje prowadzenie. Drugi Murańka, trzeci Stękała.
Jest numer 37, Paweł Wąsek, skoczek z Ustronia, 24-latek. W Wiśle był 21, dzisiaj w drugiej serii treningowej piękny skok, 132 metry. To był 11. wynik tego drugiego treningu. Jak będzie teraz w kwalifikacjach? Spokojnie na progu, ładnie nabrał wysokości i dobry skok Pawła. Taki solidny, ponad 130-metrowy. A zatem w dobrych nastrojach przystąpi jutro pewnie do konkursu drużynowego, no bo i u nas trwa rywalizacja o miejsce w tej czwórce. 129 metrów. To jest drugi wynik. Dalej dzisiaj lądował tylko Stefan Embacher, który jest liderem.
Metr i 0,2 metra na sekundę miał Embacher wiatru w plecy. Podobne warunki podczas skoku Pawła, noty 16,5, no chyba troszkę za niska ta pierwsza. No to powodują te noty, że on Embachera nie wyprzedzi i ma nawet dość dużą do niego stratę, wynikającą też z metrów, no bo skoczył 5 metrów krócej, ale jest Paweł na miejscu drugim.
Mówisz o drużynie. Myślę, że miejsce w czwórce na jutro musi być też celem Aleksandra Zniszczoła. On był trochę niepocieszony, że nie znalazł się w składzie na duety w Wiśle. Ale teraz jest Zakopane, nowa szansa. Aleksander Zniszczoł ląduje za punktem K, ale chyba nie jest zadowolony z tej próby. 127 metrów w nie najłatwiejszych warunkach, 16 punktów będzie dodanych, no ale to będzie słabszy skok niż Pawła Wąska. Zatem Wąsek ma w tym momencie, tak nam się przynajmniej wydaje, bliżej do tego, by znaleźć się w drużynie na jutro. Aleksander Zniszczoł na miejscu siódmym ląduje.
No ale może zobaczymy ich obu jutro w konkursie drużynowym, bo bardzo słabo tu w treningach prezentował się Piotr Żyła.
Kamil Stoch na belce startowej. Dzisiaj w pierwszym treningu była świetna odległość, 136,5 metra. Teraz musi skoczyć 134, 135, jeśli ma objąć prowadzenie. Kamil Stoch. No jest znacznie bliżej, jest za 125 metrem. Niezbyt dobra prędkość najazdowa, 92,1 km na godzinę. Na pewno będzie Kamil analizował dużo swoją pozycję najazdową. To się dzieje właściwie po każdym skoku. Teraz 128 metrów. Tomasz Thurnbichler przyjmuje tą próbę chyba z umiarkowanym zadowoleniem. Szósty wynik Kamila Stocha, a zatem niższa nota niż Pawła Wąska, który na miejscu trzecim.
No ale myślę, że Kamil może być spokojny o miejsce w jutrzejszym konkursie drużynowym. A teraz Dawid Kubacki, który w obu treningach dzisiaj skakał najlepiej z biało-czerwonych, 136 metrów w pierwszym, 128,5 w drugim. I to w obu przypadkach były dziewiąte rezultaty. Dwukrotnie stał tutaj na podium w zawodach Pucharu Świata. Przed rokiem drugi dość pechowo przegrał z Granerudem. Sędziowie puścili go w trudnych warunkach, a dzisiaj ładnie i daleko szybuje ponad 130 metrów, gdzieś tam w okolice tego 130 metra, ale widzieliśmy, że zielona linia przesunęła się w dół ze skoku. Miał niezłe warunki Dawid, bo to tylko 0,3 metra na sekundę w plecy. Jego bonifikata będzie niewielka. 135 metrów to jednak najdłuższy jak na razie skok tych kwalifikacji i to warto odnotować. Noty od sędziów także niezłe, 18,5, od jednego sędziego 18. Tomasz Thurnbichler zadowolony. No, poczekajmy, które to będzie miejsce, ale i Dawid może mieć tutaj satysfakcję po tym swoim kwalifikacyjnym skoku. 135 metrów, trzecia aktualnie lokata.
Piotr Żyła, no dzisiaj w treningach 28, potem dopiero 54. Musi się obudzić Piotr, no bo inaczej najpewniej nie znajdzie się dla niego miejsce w konkursie drużynowym. Bardzo ważna próba dla Żyły.
Piotr Żyła, no i teraz najlepsza z tych jego dzisiejszych prób. Zakopane to nie jest jego ulubione miejsce, przynajmniej jeśli chodzi o skocznię, o Wielką Krokiew. 129 metrów. Bonifikata 12,5, a więc no nie jakaś bardzo duża. Starał się jak najbardziej mógł Piotr Żyła, ale to daje w tym momencie 12. wynik. Jeśli chodzi o Polaków, to lepsi Kubacki, Wąsek, Stoch, czyli
No i Kamil Stoch, tak jest. Minimalnie lepszy okazuje się Piotrek od Aleksandra Zniszczoła, ale Olek dwukrotnie był lepszy od niego w seriach treningowych. No, ciekawi jesteśmy, jaką decyzję w tej sytuacji podejmie Thomas Thurnbichler.
czuję, że już za tydzień Mistrzostwa Świata w lotach. Tam będzie pragnął złotego medalu. Na razie mamy Zakopane, na razie mamy kwalifikacje, które on wygrywa w świetnym stylu.
W Pucharze Świata Kraft przed Wellingerem, w kwalifikacjach do konkursu w Zakopanem Kraft przed Wellingerem. A jak Polacy? 18. Dawid Kubacki, na miejscu 20. Paweł Wąsek. Dzisiaj drugi wynik z biało-czerwonych, który myślę da mu miejsce jutro w konkursie drużynowym. 25. Kamil Stoch. No i 31. Piotr Żyła. No i tutaj będzie musiał trener Thomas Thurnbichler rozstrzygnąć, bo Żyła w treningach skakał słabo, a w kwalifikacjach tylko minimalnie był lepszy od Aleksandra Zniszczoła, który z kolei lepiej skakał w treningach. Maciej Kot dzisiaj 36., pewny awans do niedzielnych zawodów, podobnie jak 41. Klemensa Murańki i 42. Andrzeja Stękały. Zadanie, jakie dzisiaj stawialiśmy przed naszą ekipą, wykonane. Ósemka biało-czerwonych wystąpi w niedzielę.
No.